Dzisiaj powiemy sobie, dlaczego warto uczyć się o tym, czego potrzebuje nasz organizm. Wbrew pozorom jest to zagadnienie najważniejsze, ponieważ jeśli zrozumiemy, jakie procesy metaboliczne zachodzą w naszych organizmach, to sami będziemy wiedzieć, czy produkt spożywczy jest warty tego, aby go zjeść, czy lepiej go omijać. Jak w każdej dziedzinie, jeśli chcemy o czymś decydować, to musimy mieć wiedzę lub przekonanie, że ta decyzja jest dla nas z jakiegoś powodu korzystna. Decyzje podejmujemy zawsze, o dużym lub mniejszym znaczeniu. Ale to my decydujemy, jeśli umiemy to zrobić. Wybieram taki zawód, bo ta dziedzina mnie interesuje. Wybieram taki samochód, bo mnie na taki stać. Wybieram takie buty, bo są wygodne. Nie inaczej jest z jedzeniem. Jeśli nie znamy naszych procesów metabolicznych, to wydaje nam się, że ważne jest, by nasze jedzenie było smaczne i zaspokajało głód. A nasze organizmy są tak doskonałe, że z byle czego zrobią sobie wszystko, co potrzebuje. To niestety nie jest prawdą. Zupełnie nie bierzemy pod uwagę tego, że nasze komórki przetwarzają to, co dostają. Jeśli będą dostawać coś, czego nie mogą wykorzystać, lub za mało tego, co jest im bardzo potrzebne, to nigdy organizm nie wytworzy ani odpowiedniej ilości energii, ani właściwych dla siebie związków budulcowych. A to wszystko powoduje już różne zaburzenia. Ale my niestety bardzo rzadko kojarzymy te zaburzenia ze złym odżywianiem. Najczęściej wszystkie takie objawy tłumaczymy sobie na tysiące sposobów. Ciśnienie, pogoda, wiatr, stres, przeziębienie. To tylko te najbardziej popularne tłumaczenia. Tak się właśnie dzieje, jeśli nie znamy nawet podstawowych zasad działania naszego organizmu. Czym są białka, cukry, tłuszcze, jakie są zależności pomiędzy nimi? Czym jest energia, jakie są jej najlepsze źródła? Czym jest insulinooporność? Czym jest stan zapalny? To z kolei zagadnienia, o których człowiek XXI wieku powinien wiedzieć.
Po co ta wiedza? Jesteśmy swego rodzaju maszynami, które się zużywają, a czasami psują. Na szczęście różnimy się od maszyn tym, że nasze biliony komórek, z których się składamy, mogą się odtwarzać, czyli dzielić. Nie ma takiej drugiej maszyny. Żeby te podziały zachodziły prawidłowo, muszą być dostarczone odpowiednie składniki odżywcze. Jeśli nie, to procesy powstawania nowych komórek będą zaburzone, a nawet zahamowane. Wtedy nasz organizm jako maszyna zaczyna się psuć. Nie można bowiem dziury w murze z cegły załatać sianem. Tak jak nie można niezbędnych składników budowy komórek zastąpić podobnymi lub podobnie działającymi. A tak postępujemy, jeśli zjadamy tylko to, co nam smakuje, a nie to, co jest nam potrzebne, czyli odżywcze. Obecnie najbardziej kontrowersyjny jest cukier. Niestety nie wiemy, że mąka, kasze, ryże to cukier, owoce to cukier, miód to cukier, a cukier to glukoza. A nadmiar glukozy to stan przedcukrzycowy lub już cukrzyca. Spójrzmy na ilustrację. Podaje ona ilości łyżeczek cukru w różnych produktach. Policzmy dokładnie, ile takich produktów zjadamy codziennie. A zatem ile jest to łyżeczek cukru? Czyż nie lepiej i prościej kontrolować, ile tego cukru zjadam dziennie, codziennie? To bardzo tania i skuteczna metoda, by nie doprowadzać do ciężkich stanów chorobowych. Już podstawowa wiedza może uchronić Cię od bardzo poważnych problemów zdrowotnych. Zainwestuj 30 zł, kup książkę, poświęć tydzień lub dwa na jej przeczytanie i zrozumienie. To pierwszy krok do tego, żeby zmienić nawyki żywieniowe. Bo niestety większość osób jest już od cukru uzależniona i nawet nie zdaje sobie z tego sprawy. Zamów książkę, to będzie połowa Twojego sukcesu. Druga połowa zależy od wdrożenia wiedzy z tej książki. Nie możemy być ekspertami we wszystkich dziedzinach, ale nasze zdrowie jest bezcenne i warto samemu brać odpowiedzialność za jego profilaktykę.